Siemano gala, witam was w kolejnej grze horrorowej, tym razem jest to Crank It, czyli gra, gdzie kręcimy korbą, bo mamy takie doświadczenie, i siedzimy w tunelach. Jak zawsze, kochani, łapka w górę, komentarz, subskrypcja, a my zaczynamy gameplay. Gameplay, hehe, gameplay. Okej, zjeżdżamy naszą operacyjną windą. Proszę czekać. Dobrze, no to czekam. Nigdzie mi się nie spieszy, najchętniej to ja bym chciał już wrócić na górę. Ała! Co się stało? Proszę czekać. Okej, you have reached your destination. Okej, tu. Okej, North Entry jest zamknięte. Tutaj jest jakiś tunel, a tutaj?
Oh, you must be the new guy. Do you have any idea what you're doing?
Ta, jestem nowy. No oczywiście, że nie. Nie wiem, co mam robić.
Me neither. The air down here is as thin as my wallet. Huh? Just kidding. I'm Gordon. I'm a highly trained professional. Anyways, I'm gonna need you to use this here state-of-the-art machinery EMP light manifold system to blast the western cave with luminescence.
Ta?
Charge up a battery and send it.
Ta? Dobra, to kręcimy. Kurde, musi się kręcić ta korba w prawo.
That's it. Crank it harder.
Ja nie potrafię kręcić w prawo korbą.
I sure you've done this before.
Oczywiście, że robiłem to kiedyś, no.
I bet the boys upstairs love you.
Lata doświadczenia, stary. Więc będzie ciężko z kręceniem korbą. Kurwa. Nie potrafię mocniej kręcić, no. Tu raz, tu dwa. <clears throat> I tu trzy. No i co? Myk.
Ah, you stupid fucking idiot. You almost blinded me. Just kidding. I'm Gordon. The light doesn't bother me. I'm sort of just built different.
Bądź jak Gordon.
Oh, and by the way, you can use your decibel meter to check for sounds in the tunnels. It picks up even the smallest of movements.
Ta?
That's strange. I'm getting some incredibly large seismic activity down there. Maybe it's your mom? Huh? I'm gonna go check it out. See you later, cranker!
<laughs> Uwielbiam tego gościa. Musimy być bardziej jak Gordon. Dobra. Mamy urządzenie do... <laughs> Bardziej wygląda jak mikrofon do nagrywania dźwięku, ale cóż. Indykator zielonego światła pokazuje ci proximity sound. Face a direction, watch the meter to confirm, take your time and listen carefully. Czyli i tak muszę słuchać. Super. Używaj przycisków zlokalizowanych na windzie, by aktywować światła. Miej pewność, że bateria jest w pełni naładowana. Okej.
To spowoduje krzywdę wszystkiemu, co jest w tunelach. Spoko! Więc muszę nakręcić z powrotem. Dobra, nakręcamy, szybko nakręcamy. No nakręć się, proszę! No. Co tu mamy? Reboot. Okej. No i musimy czekać w takim razie. Wiecie co, już widziałem, przyznam się, gameplay z tej gry, jak inna osoba gra i wiem, że jedną baterię powinniśmy mieć tutaj, reszta powinna się... Resztę powinniśmy trzymać przy sobie. Nie lubię. <laughs> Po prostu nie. Kolego. Okej, to już wiem, że to jest oskryptowane. Już poprzednim razem, kurde, widziałem go. Okej. Bordel. Okej. Jak na razie jest cisza, podoba mi się to. Jezu. Okej. Raz, dwa, trzy, cztery, zero, zero. Okej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, zero. Czyli tutaj to będzie... O, raz, dwa, trzy, cztery, tak? Cholera. Kurwa! Idź mnie stąd. Wiedziałem, że coś idzie. Wiedziałem. Cholera, jak to zrobić? Tutaj były cztery macze, okej. To może 0, raz, dwa, trzy, cztery. O kurwa. 0, raz, dwa, trzy, 0, 0. Holender.
0, 0, raz, 2, 3, 0. Kurwa, źle zrobiłem. <laughs> Nie umiem w to. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A, 2, 4, 5, 6. Okej. Nie. Coś słyszałem. Z tej strony? Nie. Z tej! Wiedziałem! Kurw. Mamy cię, gnoju. Dobra, musimy nakręcać korbę. Nakręcimy, nakręcimy, nakręcimy. Okej. Nikt nie idzie. Okej. Raz, dwa, trzy, zero, raz, dwa. Kurwa. Raz, dwa, trzy, cztery, zero, raz. Jest! Dobra, no. Boję się, że zaraz tutaj przyjdzie ten gnojek. Wiem, że idziesz. Wiem, że on nadchodzi. Zobaczycie. Ja wam mówię, on nadchodzi. Tylko nie wiem skąd. Stąd? Nie słyszałem go. Oj, nie słyszałem. Czyli trzeba mieć słuchawki na sobie, a to mi się nie podoba. Co to jest? I am a human being. Dobra. Uda nam się wpisać kody do cheatowania w komputerze. Tak, weryfikuj. Holender.
Chyba nadchodzi. Jednak nie nadchodzi. Czyli coś mi się wydawało w takim razie, tak? Coś mi się wydaje, że mi się nie wydawało. Co tu jest? A! Fruit, sport, fruit, animal, fruit. Animal? Wiedziałem, że coś idzie. On zawsze nadchodzi, on zawsze. No kurwa, kręć tą korbką, no. Okej. Widzę, że nadchodzisz. Holender. Okej. Sport, owoc, słyszałem znowu. Kolego! Nie ma tak. Nie na mojej warcie. Kurde, ciągle ich słyszę, ciągle muszą tutaj przychodzić, nie? Nie dadzą mi, kurde, nie dadzą mi chwili żadnej. Dobra, lecimy, szybko. Sport, owoc, zwierzę, zwierzę, sport, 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 sport. Zwierzę, zwierzę, owoc, sport, owoc, owoc, zwierzę, zwierzę. Okej. Stąd idziesz!
No! Widziałem twoje oczy piękne, białe. Widziałem. Dobrze, lecimy, no lecimy, no kręć, kręć, kręć. Dobra, tu go nie ma. Tu go nie ma, co tu jest? Please update system. O, Holender. Wiedziałem. Znaczy nie wiedziałem w sumie. Myślałem, że przyjdzie z drugiego korytarza. No kręć, kręć, krankuj, krankuj. No krankuj szybko! Cholera, chyba już po mnie. Najgorzej jak tutaj otworzy się to przejście, nie? To wtedy już po mnie będzie. Ten indykator coś, kurde, słabo działa. Dobra, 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 dobra. Leć, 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 leć. Aha, słyszałem cię, gnoju uszaty. Znaczy on uszu nie ma akurat, ale myślę, że łapiecie, o co chodzi. Co tu jest? Lift quarantine. Kurwa! Widziałem cię! Wy też to widzieliście, prawda? Cholera! To już chyba po mnie. To już chyba po mnie. Ja chyba muszę zdjąć słuchawki.
To już chyba po mnie. GGWP, widzowie, GGWP. Jeszcze nie GGWP! Jeszcze nie GGWP! Jeszcze walczymy, jeszcze damy radę. Jeszcze na szczęście nam baterii nie ukradł. A może? Co tu jest? Calibrate North Entry Door. Ja pierdolę. Niedobrze. Niedobrze, bardzo niedobrze. Bardzo niedobrze. Dobra, lecimy. O chuj. Zabrał mi baterię. <laughs> Zabrał mi baterię. Zabrał mi baterię. <laughs> O kurwa. To już po mnie. Czemu mi zajebałeś baterię? Kurwa. Nie z tej strony. Już po mnie. Już po mnie. Kręć tą korbą! Kręć! Blisko.
No jeszcze kręć! Nie zatrzymuj się, głąbie! Uff. Idzie ciężko, ale damy radę. Damy radę, mamy czas. Nie mamy czasu. <laughs> Dobra, leć. Let's go. Kurwa! Mam cię. Jakim cudem mi się to za pierwszym razem udało? Nie wiem. Jak ja mam to kurwa zrobić? Czemu nie mogę wziąć tego snusu na stres? No kręcisz tą korbą? Coraz lepiej nam idzie. Z tej strony. Ale zaświecę z drugiej, tak na wszelki wypadek. Bo coś czuję, że jest ich więcej niż jeden. Tak mi się wydaje. Dzień dobry! Ciekawe, co się stało z Gordonem. Najprawdopodobniej nie żyje, albo go ominęły te potwory. Ale mnie najwidoczniej nie ominęły. Okej. Jest!
Snus mi zabrał! O Holender. Zapomniałem zrobić z prawej strony. To chyba po mnie. Mam cię! Kręć tą korbą. Skurwysyn! <laughs> Było blisko. Strasznie było blisko. Kochani, mam nadzieję, że podobała wam się ta gra. Wiem, że troszkę mało było komentarza z mojej strony, ale mimo wszystko mam nadzieję, że wam się podobało. Ta gra jest bardzo dobra. Czuć taki vibe Five Nights at Freddy's. Jak chcecie, jak będzie tutaj załóżmy 10 łapek, bo ostatnio ciężko z tymi łapkami, to spróbuję zrobić pełny run. Pełny run taki, że skończymy tą grę, bo najwidoczniej ta gra ma jakieś zakończenie, skoro mamy Retry from Last Checkpoint. Tak czy siak, dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i widzimy się w kolejnej grze horrorowej albo i w pełnej serii. Tego nie wiecie. Pa, pa!